Jeszcze.
Co to za gra? O fuck.
Dobra, jedziemy. Przeżyjemy, zobaczysz.
Co?
Możesz mi zaufać.
Okej.
Zaufaj mi, jestem kierowcą rajdowym. O kur...
Spokojnie, jest ściana póki co, która zblokuje. O ku...
Jak ty jeździsz?
Chuj nam w dupę. Jak mi nie można zaufać.
No, nie prowadzisz więcej. <laughs>
Nah, I'm doing. Suwa biorę, wsiadajcie do mojego suwa.
Skąd wzięliście auto? To jest to nie.
Dawaj, wsiadaj.
<laughs> Kto mu dał prowadzić?
Five minutes later.
Kurde, nie zadziałał.
No!
Nah, I'm doing.
Szupo!
<laughs> Nie
To była literalnie pierwsza przeszkoda, the
I,
Kurwa, nawet
I drive.
fuck.
wjechał to jeszcze. Jeszcze prawie to wjechał.
Dum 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 dum.
No i, no i, no i jesteśmy martwi, nie?
Masz tu lampę, debilu.
I'm still standing after all the, this time.
After all this time.
Jak?
We got through.
Jest!
Czekaj, to jadę cię potrącić, daj mi chwilę.
Na... Za...
Trafimy, trafimy, mówię, trafimy. Pa. O kurwa.
Um.
O!
O!
Jedziemy.
<laughs>
Pas mamy.
O, nie w tą stronę.
Damy radę tym jest, słuchaj. No nie w zakrę... To nie wykręca nawet.
Jak?
O, wszedł mina! <laughs>
Przeskoczyłem przypadkiem?
Nie, to były beczki. O, tylko się nie wywal. O! sto dwa metry!
Kurde, wjechałem na minę.
O, uda ci się.
Moja mina kiedy?
Adam Małysz normalnie.
Dance of Fear.
Czekaj, musimy trafić.
Ja pier...
sto dwa metry!
Dobra, to było przeznaczenie było, to było przeznaczenie.
Jest, uda nam się.
To są etapy?
Czekaj, nie, to nie jest military checkpoint. O kurwa, to musimy dalej jechać. Ja.
Mm.
To jeszcze nie za nami.
Bo tak trochę auto nie autuje.
Przeskoczyłem rzekę tym rzęchem. Au! Mina! Nie!
<laughs>
Land, landmine, no!
Ja pi... Blotrix.
Jedziemy, słuchaj. Ten... Ten nie, nie wiem, dojedzie do żywcem, mówię ci.
Zaraz, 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 zaraz was dogonię, nie?
Przysięgam na reczkę, że dojedziemy żywcem.
Przysięga Anna wodza?
O kurde!
Na wodze też, o kur... Dobra.
A nie, jednak
Pa, jakie auto
Jest.
żyję.
fajne wziął. Pa, jaki motor. Wsiadaj.
Serio?
Dobra. Ej, dobra, guys, nie jest źle. Roz, rozerwało mi tylko tył auta, ale dalej mogę jeździć.
Pa.
Bus to next map. Chodź do busa.
To. Nie!
Chodź tu, szybko.
Nie!
Jak tutaj wejść?
Wyjdź z drugiej strony. Przez okno, przez okno, przez okno. Kurwa, przez okno.
Przez okno.
<laughs> Bombardują.
<laughs> Jak mam wejść przez okno?
O, masz na górze klapy.
O!
Oknem.
Thank you, mate.
Udało się, dobra, let's go.
Idziemy.
Czekamy na resztę.
Dobra, trzeba się kysnąć.
Może nas nie wysadzą.
A można razem? Czekaj. Można. Chodź, Blotrix, chodź.
Co wy robicie?
Słuchaj, ja mam dynamit w ręku. Mogę mieć w sumie. Możemy to wysadzić. Ale jak idziemy w tyle osób, to nie ma chyba sensu. Być chujem. I tak się sami wypijemy, zobacz. Ja mu nie ufam, ja mu nie ufam, zobaczysz.
<laughs> Ja też mu nie ufam.
Later.
O!